Everything, all the joy can bring is I swear.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Hezro, to jest kolejny odcinek z serwera JaśMC, a to jest pierwszy odcinek z Lucky Blocka, widzimy się już na pierwszej arenie, yo! Okej, jesteśmy już na pierwszej arenie, jak widzicie gram na shaderach, możecie też napisać w komentarzu, czy mam grać na shaderach, bo mogą być lekkie spadki FPS-ów, więc jakby było bez shaderu, to by było lepsze, by było słabsza trochę grafika, tak jakby, ale by chyba było płynniejsza gra. A my już tutaj zbieramy tutaj Lucky Bloki, już rozwalamy. Mam nadzieję, że większość osób wie, o co w tym chodzi. Trzeba rozwalać tutaj te Lucky Bloki, tutaj jak gąbki wyglądają. No i trzeba tutaj zbierać to i jakieś itemy potem dobre za czas do PvP, to zostało minutę 10, jak się ma jakieś dobre itemy, to tutaj do Ender Chestu trzeba włożyć. Czekajcie, może trochę dźwięki ściszę. Sekunda. Dobra. Nie, czekajcie, czekajcie, bo tutaj... Sorry, że te problemy tutaj techniczne jakby, ale miałem tutaj potwory mnie tutaj może jakby zagłuszały. Zagramy sobie dzisiaj może z dwie areny. Dobra, tutaj już zbieramy. Mam jakieś fajne itemy, nie tam musimy coś wywalić, żeby nam to się zebrało, jak będziemy jakiś dobry set, czy jakieś tam itemki w ogóle. No i tutaj już zbieramy, dobra. Tutaj te kolejne gąbki. To mogę być trochę... Tutaj nie wiem, czy to mówić, jakiś temat mam czy coś. Pierwszy raz nagrałem te Lucky Bloki. Musicie mi wybaczyć, jak nie będę coś za dużo mówił. Dobra. Też nie mam jakichś za dobrych itemów. Zostało jeszcze 7 sekund tego do startu, muszę szybko itemy brać. Dobra, dobra. Okej, tutaj mam tylko to. Nie mam nic do bicia, więc szkoda na bloka i będzie coś do bicia. Dobra, uciekamy, uciekamy. Okej, tutaj gościu nas bije, dobra, dobra. Nie miał tam żadnego setu, a my tutaj coś mamy. Tylko nie mamy nic do bicia, więc będzie trochę słabo. Okej, TNT się przyda. Tutaj gościu ma siekierę, uciekamy szybko. Czy może tutaj zombiaka zrespimy? To jest jakiś zombie z Netheru czy coś tam. Dobra. Tutaj jakiś gościu z Dedu, to jakieś perły są, się przydadzą do orania. Okej, motykę tutaj wywaliliśmy. Dobra. Tak, motyka tutaj nic nie zadaje, prawie tyle co chyba rączka, z tego co się nie mylę. Tutaj ma gościu siekierę. A dobra, tutaj ucieka, nie ma tutaj żadnego setu. Ale nas chyba zabije, tak? Zabije. No bo tu nie mamy zdobycia, fajnie, zabił nas. No i widzimy się na drugiej arenie, zagramy chyba dzisiaj sobie z 3 areny. Okej, jesteśmy na drugiej arenie, w tym odcinku oczywiście z Lucky Bloków.
No i przepraszam, że nie nagrywałem, tam chyba 5 dni miałem przerwę. No nie chciało mi się, no już dodaliśmy, nie chciało mi się, ale no bo jakbym tak nie chciało mi się, jakbym nagrywał tak się, tak bym mówił tam taki muł jakby, no to byście tam, bym was zniechęcił do oglądania i by tam słabe te odcinki, mamy dioksydy miecz i słaby odcinek by wyszedł, tam w ogóle by wychodziły. A teraz już mi się, tam mam chęci do nagrywania. No i tutaj już lecimy. Oczywiście możecie napisać w komentarzu tam jaki kolejny odcinek, z jakiej minigierki. Możecie napisać jaki serwer i tam spacja czy coś tam, minigra jakaś na przykład. O, takie coś, taki przykład daję, nie? Możecie coś napisać, co tam chcecie. Okej, ja to postaram się nagrać. No i tutaj już mam fajny tam diamentowy mieczek, schowaliśmy tutaj, jakiś horda zombie nas goni. Damy tutaj się zabić, bo tutaj nam taka ciemność była, nie chciałem tutaj się tam zbierać tych lucky bloków dalej. Dobra, teraz już no... Tutaj mamy coś, że... <clears throat> Przepraszam. A tutaj mamy już oczywiście miecz. No co chwilę ginę, nie wiem dlaczego. Dobra, idziemy już tutaj sobie po mieczyk. Nie będziemy tutaj dalej rozwalać, ale to się nie opłaca. Czy według mnie się nie opłaca. Dobra, mamy perły, to coś możemy orać. Tutaj, czekaj, tu jest jakiś ziomek. Postaramy się zabić ją. Okej, bijemy. Okej, zabity, pięknie. Jest zabita. Dobra, ładnie. Okej, tutaj jest kolejny ziomek. O, tutaj ma gościu diamentową klatę, prawie cały set, połowę diamentowego, bijemy, bijemy. W ogóle jest w takiej pułapce. Mam nadzieję, że uda nam się go zabić. Jakieś zombiaki atakują. Okej, zabity. Tu nie ma szans chyba gościu z nami. No, ja tutaj utknąłem. Nie mogę zniszczyć tego bloku. Muszę go jakoś zabić, nie? Czekaj, tutaj trochę niżej zejdę. Czy go zabić nie idzie, czy jak? No nie wiem. No nie idzie go zabić chyba. Pajęczyna blokuje go do zabicia. Tak, dobra. Zostawimy go na razie, zostało tutaj 7 graczy jest łącznie ze mną, więc musimy jeszcze 6 zabić, a nie wiem, czy nam się to uda. Może zagram, to jest druga arena, bo trzecia, zobaczymy odcinek jaki będzie długi, że on tak długo nam się tam na YouTube nie wrzucał, bo neta nie mam za szybkiego. I postaram się dzisiaj zmontować, bo nagram to w niedzielę. I postaram się wam tutaj w niedzielę to wrzucić oczywiście. No i lecimy na kolejnego typa. Okej, tutaj gościu ma cały prawie diamentowy, a przepraszam, żelazny. Znaczy połowę żelaznego. No, nie ma chyba tutaj nic do bicia. Chyba nam się uda go zabić i szybko bierzemy jego set. Dobra. Okej, tu ma lepszą hełm, klatę. Czekajcie, czekajcie. Sorry za moją myszkę. To blisko od mikrofonu jest. No, blisko jest przy mikrofonie i będzie już teraz dobrze, słabo słychać, a czy głośno słychać. No i dobra, trzech ludzi nam do zabicia zostało. Tego gościa właśnie nie zabić.
Może ja go jakoś nie umiem. <clears throat> Nie wiem, przepraszam. Tutaj ma łuk. No nie, nie będziemy go bić, bo jeszcze na łuku sobie to będzie przypał. Dobra. Tu jest jakiś ziomek, czy mamy jakiś kompas? No chyba wywaliłem kompas właśnie. No więc nie za ciekawie. Okej. Tu nie ma żadnych ziomów. Mamy jedzenie, dobra, to fajnie. Będziemy orać, nie będziemy mieć tutaj... Skończy nam się głód, to sobie zjemy. Oczywiście bewsztyka. No i gdzie są ci ludzie? Ci tutaj ze spawnem tak daleko nie mogli odejść, bo by chyba tam dedali, by im się serce traciły. Dobra. Nie ma tutaj nikogo, no właśnie nie. To spróbujemy go zabić, a nie wiem, czy nam się go uda. Ja coś to gram na teksturpaku Tobiasza, więc nie wiem, czy... No, Tobiasza i tyle, nie wiem, może wam... Nie wiem, możecie tam sobie go może wam podeślę linka do Tobiasza kanału i tam sobie go pobierzecie. Może tam z kilka słów może będę, to nie będę jakoś reklamował, dobra, nieważne. Odcinek ma 7 minut, ale dosyć dużo. Okej, bijemy tutaj tego typa. Lecimy za nim. I chyba nas się tutaj nie spodziewa na tyłach, że my tutaj siedzimy na plecach. Okej, bijemy. Fajny tekstur pack mi się podoba, tutaj wszystko mi się, fajne itemy, wszystko tam podoba mi się i tyle. Dobra, on chyba na koksie jest, nie wiem. Go coś zabić nie mogę. No, dawaj, bijemy. No, czemu go nigdzie zabić? Bijemy, bijemy. Trzy serca nam zostały. Długo go się bije? Nie wiem dlaczego. Wygraliśmy jedno serce. Udało się nam. Tak na fuksie, jakby to powiedzieć. Dobra, jeszcze dwóch musimy zabić. Nie wiem, czy nam się to uda. Wrócimy na spawn, bo tutaj nam się głody tracą. Okej. O, tam jest jakiś ziomek, dobra? Tutaj mam nadzieję, że uda nam się to marynek. Ja mam mało serc, on nas chyba zabije. Albo nie spodziewa nas się tutaj. Wow, udało się. Ma jakieś koksy, czy co? Są leczenie. Ma tutaj jakieś refile. Dobra, szybko bierzemy. Mamy dwa. Gdzie to jabłko, dobra, przyda się. Okej, okej. Do spowolnienia tutaj nie dla nas, jedynie do tamtego ziomka możemy rzucić. Co, musimy tu chyba czekać, nie? Czy jak to? Chyba, że tutaj wpadnę do niego. O ludzie, czekajcie. Nie wiem, tutaj nic do bicia. Dobra, wbijamy do niego. Wbijamy, wbijamy. No, to był chyba zły pomysł jednak. Mogliśmy jakoś to taktycznie zrobić. No i nie udało nam się wygrać i widzimy się już na pożegnaniu. No okej, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. A jak już mówiłem, pierwszy odcinek z Lucky Bloków. Możecie pisać w komentarzach, jak już mówiłem, jakieś inne minigierki. No i chyba już w tym odcinku to było na tyle. Trzymajcie się, do następnego i yo!